Siemaneczko mordeczki, z tej strony ZubaOnTop, ale widzowie, przed startem tego odcinka zapraszam was do kodu promocyjnego ZubaOnTop, dostajecie plus pięć procent do doładowania oraz darmową skrzyneczkę Milspec, którą sobie otwieracie i dropi wam widzowie na przykład taki skinek za czterdzieści siedem groszy i sobie wypłacacie go na swoje konto. No i siemanko, siemanko, witam was w kolejnym odcinku od zera do kosy. Niestety poprzednie dwa odcinki poszły słabo, ale liczymy, że ten pójdzie dobrze. Więc widzowie, ja nie przedłużam. Lecimy. Lecimy z tym odcinkiem, nie? I mam nadzieję, że ten odcinek będzie lepszy. I zobacz, zrobi-, spróbujemy zrobić tak, że po prostu szukamy osób tutaj, wyszukujemy. I tak po prostu będziemy dołączać. Więc myślę, że tak będzie najlepsza opcja, niż tworzyć te skrzynki. O, tutaj jest za siedem złotych. Dobra, ryzykujemy połową balansu, lecimy. Oby nam siadło z Wojtusiem. No kurde, no fajnie by było, naprawdę fajnie by było, jakby siadło nam. Ach, nie wiem, co by się musiało wydarzyć. Chyba Galil, no jeszcze Galil mu dropnął. Ej, dobra, te, ci ludzie, ci ludzie na tej G cztery mają takiego fuksa, takiego fuksa, że ja nie, nie wiem, no. Dwie dychy, dwadzieścia dwa złote, widzowie, z siedmiu złotych, nie? Połowę balansu straciliśmy. Ja się jestem tak zdenerwowany. Widzowie, no nie wiem, no. Kapsułę zobaczymy i widzowie zobaczymy jednego to pięć złotych. Kurde, no, no słabiutko, słabiutko, naprawdę. Jestem zdenerwowany, poddenerwowany, ja nie wiem, co mam powiedzieć, naprawdę. Co mnie podkusiło, żeby wchodzić do tej bitwy? Nie mam pojęcia. Piecy i Ryan, błagam, żeby kurde no ta kapsułka nam siadła fajnie. Bananka mamy. Banan sześć złotych, ale mu dropu za czternaście. Za... Nie. Nie, widzowie, ten odcin-, te, te widzowie G cztery jest taka przeklęta, że ja naprawdę nie wyobrażam sobie na niej grać. Kurde no. Słabiutko, słabiutko, że tak idzie nam. Tutaj mamy takie, takie, takie. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć mamy, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Co możemy zrobić za te trzy dziewięćdziesiąt dziewięć? Tu mamy Golden Shota jednego. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć na czterech graczy. No najwyżej będzie krótki odcineczek, no. Ryzykujemy wszystko. Alin, Alin. Jeśli to nie odda, to ja nie wiem, na czterech graczy. Kurde, no słabiutko, słabiutko. Jakby, nie wiem, siadło coś potężnego, to ja bym się tak cholernie cieszył. A tak to dupa, dupa i jeszcze raz dupa. No i co, zobaczymy, zobaczymy. Błagam, nie no, fajnie by było, naprawdę. Ja się po prostu może za bardzo podniecam, no. Skinek za trzy złote.
Ja pierdzielę. No i co to ma być? No ja pierdzielę. No. Jestem serio strasznie poddenerwowany. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Użytkownicy może coś mają fajnego. Good. Knife'ik, no. Mm. No słabiutko, naprawdę słabo. Mm. Jakby była to jakaś fajna skrzyneczka. Dobra, ryzykujemy. pięć skrzyneczek. cztery, trzy, trzy naraz. Ajej, pewnie szare gówno dropnie. Mamasiki, tak myślałem. trzydzieści sześć groszy. Jeszcze na dwie nas stać. O, A U G nam dropnął. A U G dziewięć procent. Ej, dobra, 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 zwraca nam. Znów widzowie wskakujemy na tory trzech skrzynek. Ej, myślałem, dobra, że myślałem, że już nie, M K mi dropnie, nie? A tu dupa. Jeszcze raz widzowie sobie otworzymy za czterdzieści groszy. Znów A U G. No niestety, no niestety. Widzowie, przerąbiemy całą kasę. Ostatni raz stać. I teraz będzie <laughs> ostatni raz. No i widzowie, no nie mamy już nic. Nie mamy już nic. Widzimy się, widzowie, no co mam powiedzieć? No widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no. Do usłyszenia, do następnego.